To trzeci odcinek serii Świąteczna Piątka, w której przybliżamy Wam, kim są nasi goście i ambasadorzy x-komu w świątecznej atmosferze. Ola, w social mediach znana jako Lala CSGO, zawodniczka i miłośniczka CS2, obudzona w środku dnia wyrecytuje 25 najbardziej przydatnych smoków na Mirage. Na naszym Instagramie opowiada o nowościach w grach e-sportowych, a także o sprzęcie przydatnym każdemu graczowi. Dzisiaj jest u nas specjalnie obudzona w środku dnia, bo w nocy zawsze gra. Jacek, najbardziej kulturalna postać w social mediach, tylko on zna wszystkie połączenia i powiązania między filmami Disneya. Jeżeli nie wiesz, co obejrzeć i na czym obejrzeć, to wystarczy posłuchać Jacka. Szymon to on nadgryzł jabłko i o sprzętach Apple wie wszystko. Ekosystem Apple to jego środowisko naturalne, dlatego jeżeli chcesz wiedzieć, jakie ukryte funkcje ma twój iPhone i będzie miał w przyszłości, to Szymon zna je już wszystkie. Chuck Norris z Cupertino. No i nasz kolejny gość to Mobzilla, czyli Paweł. Jest to osoba, która telefony zaczęła recenzować od tych jeszcze z korbką, nasz wieloletni ambasador i człowiek, który wpadł do kociołka z miksturą młodości. Bardziej Paweł niż Paweł Jumper, no i to on rozpoczął nagrywanie filmów w internecie. Zanim zaczniemy zadanie pierwsze, musimy podzielić Was na drużyny. Ola będziesz z Pawłem, Jacek będziesz z Szymonem.
Wygramy to. Nie wiem, czy można coś wygrać.
Myślicie, że dacie sobie radę?
Damy radę.
Myślę, że bez problemu.
Jak wiecie, żeby zasłużyć na prezenty, trzeba najpierw wykonać jakąś pracę. No i będziecie dzisiaj pomagać Mikołajowi. Niestety tak się stało, że smartfony mu się wysypały, pomieszały i wpadły do kartonu, a wy będziecie musieli odgadnąć i pomóc mu je nazwać.
Niestety potrafię odgadnąć tylko iPhone, bo innych nie uznaję. <laughs>
Każda z drużyn ma po 5 minut na odgadnięcie tego, co jest w środku. Ale żeby było nie tak łatwo, Ola i Jacek będziecie dotykać i macać, co jest w środku, a Paweł i Szymon będą odgadywać, co to za telefony. Co o tym myślicie? Gotowi?
Okej, dobra. No spróbujemy, zobaczymy.
Okej.
Mhm.
Zasady są takie, że odgadnięcie marki to jeden punkt, a za odgadnięcie modelu dorzucamy dodatkowy punkt. Czyli łącznie za odgadnięcie konkretnego telefonu będzie można zdobyć 2 punkty. Kto więcej, ten wygrywa.
Okej, dobra.
Nie trafiłam.
Dobra, co tam jest?
Dobra, mam iPhone'a, trzy aparaty.
Trzy aparaty. iPhone 16 Pro.
Cieniutki.
iPhone 16 Pro, iPhone 16 Pro Max, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max, 14 Pro.
Mogę wyjąć?
Jak? Niestety musicie...
Dobra, to nie jest iPhone.
Dobra.
No jest taki cieniutki, delikatnie może zaokrąglone boki.
Zaoblony ma ekran zaoblony? OnePlus 13, OnePlus Nord 2, Nord 3, Nord 2, Nord 3? Zgadzam? Okej, dobra.
Tak?
Szukaj iPhone'a, tak, iPhone będzie najłatwiejszy, no rzeczywiście. Dwa aparaty
Ale też zaokrąglone brzegi. Ja to nie...
iPhone? Nie, okej, dobra.
Nie, czekaj, lecę dalej, szukam iPhone'a.
Motorola, nie. Oppo.
Dominik sam nie wie, musi sprawdzać na tabelce. <laughs> Kurde, tych telefonów jest kanciastych teraz też tyle. Realme. Strzelam, że to jest któreś Realme.
No już więcej nie mam wskazówek.
Nie.
Dobra, czekaj, mam następne. Dwa malutkie aparaty obok siebie poziomo.
Mhm. No to Nothing Phone 2A.
Dwie ręce by ci się przydały.
<laughs>
Chyba się łamie na pół. Mogę spróbować?
A, dobra, to Samsung Galaxy Z Fold, Z Flip 6.
Dobra, tak. Okej.
Boże, okej.
Brawo, drugi punkt.
Czy w ogóle, czy w tym pudełku jest iPhone? Czy możecie dać podpowiedź?
Tak, potwierdzam, jest iPhone w tym pudełku.
Dobra, jest. Ola, jest iPhone. Walczymy o iPhone'a. OnePlus już był, Oppo jakieś. Oppo. Czy to jest Oppo?
Na takiej... Ej, czekaj, na takiej wysepce, tak jak podobnie jak iPhone.
Aha. Czy to jest Pixel? A, Honor.
Dwa i trzecia dziurka taka malutka.
O Jezu.
<laughs> O nie.
1, stop!
A.
Ciężkie!
Bardzo to jest ciężkie.
Dorzucamy dodatkową minutę dla Pawła. Myślę, że jak on sam będzie dotykać, to szybciej rozpozna.
4 telefony.
Masz minutę, czas start.
Dobra, okej, spoko. Coś tutaj już ten. To jest iPhone. iPhone to nie jest iPhone? Matko Boska, one wszystkie są takie same te telefony teraz. To jest Samsung Galaxy S24. <laughs> To nie jest Samsung Galaxy. Co jeszcze w ogóle jest? Gdzie?
To ja ci wysunę tutaj, żebyś miał bliżej.
Tak. A, dobra, okej, spoko. To jest jakiś pancerniak. MyPhone Hammer to jest, tak? Hammer, tak? Nie Hammer. ZTE Cat. Cat? Dobra, okej, dobra. Model nie odgadnę, nie ma szans.
Dobra, dajemy jeden punkt.
To jest iPhone. To jest iPhone 16 Pro.
Brawo.
16, 15 Pro.
Podotykaj, podotykaj.
No są 3, raz, dwa, trzy obiektywy, więc jest
Albo 16 Pro, albo 15 Pro, albo 14 Pro, albo 13 Pro.
Pro albo 2. Boże, to...
Musimy policzyć, ile wasza drużyna znalazła telefonów, czyli ile zdobyła punktów.
Dobra. Dobra.
Cat, jeden punkt, bo podałeś markę.
Tak.
iPhone po ciężkich bojach, no ale 2 punkty.
Słuchajcie, nie było łatwo, one wszystkie są takie same.
Za OnePlusa tutaj 2 punkty, no i Samsung składany Flip również 2 punkty.
High five. Ja uważam, że nam dobrze poszło.
No i co? Nie odejmujemy żadnych punktów za te podpowiedzi. Chłopakom też damy minutę. Mam nadzieję, że się na to zgadzacie, na takie zasady.
Oni sami powiedzieli, że znają się tylko na iPhone'ach, więc są bez szans.
Drużyna przeciwna zdobyła 7 punktów.
Na ile?
Także musicie się postarać. Jacek, go!
Dobra.
Dobra, mam dwa obiektywy. Nie wiem, nie jestem pewien, czy to iPhone, ale duże są te obiektywy. Jakbyś z przodu zerknął, możesz?
<laughs> No, to by było wbrew zasadom, ale kurczę, bym obstawiał jakiegoś bardziej przystępnego cenowo.
<laughs> Tylko rogi ma lekko zagięte.
Różne marki, możesz rzucać na bieżąco marki.
Okej. Okej, ale jak lekko pochyłę, to na pewno jakiegoś nowego Samsunga raczej bym tutaj, szczególnie flagowych, wypukłe.
Wypukłe są te obiektywy. No, tylko lekko, lekko też pochyłe.
Wymieniaj wszystkie marki.
Dobra, czy to może być Xiaomi?
Nie.
Kurczę.
Od dźwięku jest jeden.
A jaka faktura ten plecków?
Trochę śliskie mi się wydaje.
A ramki płaskie, zaokrąglone?
Lekko zaokrąglone.
Kurde.
Szukajcie iPhone'a.
Dobra, mam trzy obiektywy, iPhone ewidentnie, ale mamy przełącznik dźwięku, nie guzik, że przytrzymujesz, tylko przeskakujesz.
Aha, okej, czyli ten starszy. I trzy obiektywy.
Trzy obiektywy.
13 z czym?
13 Pro.
Czy musi być 13 Pro?
Tak, zgadza się. Dwa punkty dla Was.
Dobra.
Odkładam, lecimy dalej. Połowa czasu za nami.
Tutaj mam jeden, mam wrażenie, że jest w etui, długi obiektyw, chyba trzy obiektywy ma.
Okej.
Dość ciężki jest w sensie.
Ciężki.
Ciężki i no jakby ma etui.
Ciężki, trzy obiektywy pionowo, to musi być Samsung. Czy to jest Samsung? Kurde, no.
Podpowiem, że jest pancerny. Taka mała podpowiedź ode mnie.
Caterpillar?
Brawo, a może uda się model, czy nie znasz? Szybko.
Oj.
W takim razie jeden punkt dla Was. Dalej.
I zaokrąglone rogi jak u iPhone'a, dwa obiektywy poziomo.
Obiektywy poziomo?
Aha, dwa.
Zaokrąglone ramki?
Tak, zaokrąglone, wypukłe.
Czy to może być Google Pixel? Bo on ma poziom obiektywy nowy.
Nie, niestety.
Kurde.
Jacek, podotykaj tak porządnie ten telefon.
Ja wiem.
Więc
Nie bój się go.
Logo ma chyba wystające, czy co to jest?
jeszcze głównej.
Raczej logo z tyłu.
O kurde, to jeszcze bardziej mi nie ułatwia.
A zgina się Jacek, czy się nie zgina?
Zgina się.
Okej.
<laughs> Wolałem nie ryzykować.
Już jest trochę tych zginanych telefonów, ale chyba znowu rozpocznę od najpopularniejszego producenta, czyli Samsunga.
Tak jest.
Okej.
Jeden punkt dla Was.
<laughs> Szybko model.
I to będzie Flip.
Tak jest. A czy podasz konkretny numer?
O kurde, już nie wiem, ile jest tych numerów. Szóstka. Dobra.
Jest! Brawo, dwa punkty dla Was. Lecimy dalej.
Dwa obiektywy wypukłe i są jakby na wysepce.
Dam podpowiedź taką, jak dostał Paweł, czyli jest to marka telefonów, która wprowadziła nową linię,
Nothing? Kurde, już.
nową linię smartfonów, które można naprawiać samemu.
Okej. A, okej, dobra.
Ten się nie zagina.
No niestety czas minął, panowie, także przykro mi, stopujemy, ale zróbmy taką małą zamianę.
Kurde, nie wiem. A co to był za telefon?
Zamieńcie się teraz, panowie.
Dobra. Szkło z tyłu jest takie, też ma taką fakturę matową. Wyspa z aparatu cała wystaje, tylko jest taka kwadratowa. W dotyku to mi przypomina w ogóle Samsunga S24 Ultra, ale to nie jest S24 Ultra. Rogi zaokrąglone troszeczkę jak iPhone, ale nie sądzę, że to może być iPhone, bo mogę się mylić. Chyba wolę pozostać w niewiedzy.
No niestety czas stop. Nieźle wam poszło. Podsumujmy, co odgadnęliście. Był to iPhone 13 Pro, 2 punkty, Cat, tu był jeden punkt.
Tak. Cat.
No i Samsung Galaxy Flip 6, 2 punkty, czyli łącznie 5 punktów.
Okej.
Jeśli chcecie zajrzeć, możecie zajrzeć do naszego pudła, co wam pozostało.
A był jeden OnePlus, kurde.
Zakończyliśmy już zadanie pierwsze. Pierwsza drużyna Paweł Ola zdobyli 7 punktów. Jacek i Szymon zdobyli 5 punktów. To było ciężkie zadanie?
Bardzo ciężkie.
Bardzo.
No jeśli Paweł mówi, że było bardzo ciężkie, to znaczy, że naprawdę takie było. Przejdźmy do zadania drugiego. Przygotowaliśmy teraz grę, którą każdy z Was zna na pewno dobrze, ale dodaliśmy do niej troszeczkę technologii. Będą to kalambury.
Okej, dobra.
Oho.
Znowu zostajecie w zespołach.
Dobra.
Jak się nastawiacie?
Spoko, obawiam się, że to mogą być szachy.
Zaraz będę szukał Mikołaja. On w czapce miał ukryte hasła, które będziecie rysować na tym telewizorze.
Rysować?
Także szykujemy się. Zasady są proste. Która drużyna zgadnie więcej haseł, wygrywa i dostaje prezenty. Ola rysuje, czyli musisz też losować hasła. Paweł zgaduje to, co Ola narysuje na telewizorze. Zaczynamy.
Ile mamy czasu?
3 minutki.
A ile?
Na wszystkie hasła.
Okej, dobra.
Im więcej, tym lepiej.
Dobra.
Jest o co walczyć.
Dobra, dobra.
Macie do wygrania prezenty.
Damy radę.
Czas start. 3 minuty, proszę o stoper. Lecimy.
Karabin. AK-47. CSGO.
Lecimy następne hasło.
O kurde.
Jaka kategoria? Elektronika, sprzęt, elektronika.
Telefon, elektronika.
Dobra, telefon, iPhone. iPhone 16. iPhone 16 Pro Max. Dobra, to jakoś skojarzeniowo. Ale to jest telefon, tak? Telefon, tablet.
Tak.
Telefon, tak?
Dobra, inaczej.
Android.
<laughs> Tak.
Brawo! Nic trudnego.
Nie wiem. Gaming.
Mario Bros. Tetris.
Mario!
Mario Bros? <laughs> Dobra, następne.
Dobra, następne hasło. Szybko.
Słowne?
No to już będzie taka stricte podpowiedź.
Samsung. Google Pixel.
Dobrze. No i słuchajcie, czas się właśnie skończył, także 4 hasła, 4 punkty na wasze konto.
No, tak.
Panowie, Jacek, Szymon, gotowi?
Gotowi.
Oczywiście. Elektronika mobilna.
Okej. iPhone? iPad?
Bardziej ogólnie.
Tablet.
Tak, dokładnie.
Brawo, punkt dla was, lecimy z następnym zadaniem.
Dobra. O kurde, trudno się trafiło, wiem co to jest, ale dobra, ciężko będzie to
Dawaj, dawaj, lecimy, czas leci.
Próbujcie panowie, nie ma się co poddawać.
odwzorować. Dobra. Filmy i seriale.
Okej. Netflix. GTA na Netflixie, w sensie remastery?
Nie za bardzo, to będzie serial, to będzie serial.
Serial na Stranger Things.
Serial produkcji, tak, dokładnie tak.
No.
Brawo!
Dobra.
Lecimy następne.
Może logo narysuję. O ile to jest logo, bo kurde nie za...
League of Legends.
Tak, dokładnie.
Brawo! Trzeci punkt zaliczony, lecimy z następnym.
Dobra. Telefony.
Okej.
Tutaj masz aparaty, tutaj masz taki mały ekran.
Telefon z klapką.
Aż mi idzie to na język po prostu.
Flex?
Oh.
<laughs>
Dosłownie się składa. Oh.
Phone?
Dobra.
Brawo!
Brawo.
Następne hasło.
Znowu kategoria gry. To będzie, może zacznijmy od bardziej wytwórni.
Dawaj, dawaj.
Bo nie wiem, co ja rysuję, <laughs> może to jest karykaturalne.
Nie wiem, Novigrad, Wiedźmin, coś.
No nie za...
Czas.
Assassin's Creed?
No, najnowsza ten.
10 sekund.
No, najnowsza... Jakiś Tower Defense, nie wiem, bo jak jest budynek...
Dobra.
Kingdom Come.
No nie za bardzo.
Nie, Zelda.
Chodziło o Night City.
Cyberpunk?
Tak.
A, że to jest ten.
Dobra, zaliczamy, zaliczamy, zaliczmy.
A.
5 haseł do 5. Dziękuję. Jak wam się podobała rozgrywka?
Bardzo fajnie.
Emocjonująca.
<laughs>
Okej.
<laughs>
Zarąbiste.
Wychodzi na to, że w tym starciu wygrała drużyna Szymona i Jacka, więc w ogólnym zestawieniu jest 1-1. Czas na kolejną, trzecią rozgrywkę. Ostateczną i zobaczymy, kto wygra i kto dostanie prezenty. Będzie to DSJ, Deluxe Ski Jump i zobaczymy, kto skoczy dalej. Zaczynamy od Oli. Będziesz pierwszym zawodnikiem. Każdy z zawodników ma 4 skoki. Liczymy ten, który jest najdalszy. Aktualnie rekord skoczni posiada Pisarski. 232 metry. Michał, pozdrawiamy Cię. No i liczymy na to, że Ola przebijesz Michała. To do dzieła.
No pewnie.
Działaj.
<laughs> Jak to się klika, to jak się startuje? <laughs> Leć!
I myszką w dół.
Chyba się uda. <laughs> O nie! To się da umrzeć w tej grze?
I co, klikam i...
Leci w dół, leci w dół. Oby jak najdalej. Szymon, może się uda. Ajajaj, chyba wyskoczył za wcześnie.
Okej, dobra.
Dawaj, Paweł, dawaj.
<clears throat>
64,5 metra.
To dlatego, że ray tracing jest wyłączony.
Wylądował. Czekaj, aż będzie próg, wiesz? I wtedy dopiero wyskocz.
Okej, dobra. <laughs> Tak.
O!
O, leci, leci, leci Adam.
Ale elegancko!
I wylądował.
Oj, oj, oj. Trzymajcie kciuki.
Trzymamy.
A czy innym też tak źle szło, czy
Uwaga.
I dobrze wszystkim idzie, wiesz?
O!
O, patera, patera, o, no nie.
Ale wyjście z progu było dobre.
Grunt to wylądować.
Leć! Aha.
Oj.
Ajajaj.
A tu w dół chyba miałam myszką ruszyć.
Ajajaj. Ajajaj.
O.
Leci, leci, leci. Paweł dobrze wylądował.
O.
99,5 metra.
Nie najgorszy, no.
Dawaj, Ola. O, ładnie, ładnie, ładnie.
O.
Trzeba jeszcze wylądować, wiesz o tym, Ola.
Ale taki podwójny skok, albo podwójny zależy.
O.
Lądowanko.
No, znowu zacząłem za wcześnie lądować, no.
O.
Ajajajajaj. I leci, leci. I nie wylądował.
A,
Brawo!
pierwszy raz wylądowałem.
Paweł, czy pobijesz swój rekord? Lecisz ładnie, lecisz ładnie. Trzymaj to! Trzymaj, Paweł! Brawo!
Nie jest najgorzej.
Brawo, brawo!
<laughs> Nie jest najgorzej.
No, jesteśmy już po skokach. Najdalej skoczył Paweł. Jaki wynik, pamiętasz? 210?
370.
Nie, nie, nie. 210,5 metra. No, co mogę powiedzieć o was? Fajnie, Ola, że byłaś w zespole z Pawłem, to dostaniesz prezent od Mikołaja. Także tablica teraz prezentuje się tak. A ja w tym czasie udaję się po prezenty dla wygranej drużyny. Prezenty znajdują się tutaj. Ola, to dla ciebie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dwa prezenty i ten będzie dla Pawła.
Aż dwa?
Proszę, Paweł, prezent dla ciebie.
Tak chyba wszystko było ustawione. <laughs> Dziękuję, dziękuję bardzo.
No a tutaj, Szymon, prezent dla ciebie, proszę. Tutaj dla ciebie, Jacek.
Dziękuję bardzo.
Ale słuchajcie, otwórzcie te prezenty, bo być może te pojedyncze prezenty są spakowane tak w jeden prezent. Te dwa prezenty w jeden.
Uwielbiam tak otwierać.
Także do dzieła. Powiedzcie, czy wam się podobają, czy dobrze Mikołaj trafił z tymi prezentami, no i czy wam się przydadzą.
Uuu, mikrofon.
Ja dostałem pudełko z X-Komu, ale piękne. Zawsze o takim marzyłem.
Dziękuję, Mikołaju.
Chłopaki też dostali pudełka z X-Komu, ale super!
To samo!
O, dziękuję
Ale
Ja cię!
bardzo.
zobaczcie, one są nowe, ładnie zapakowane, podpisane. Wiem.
Ładowarka 140 ganowa i to jest fajna rzecz.
Przyda się?
Tak, to jest mega fajna rzecz, bo można ładować kilka telefonów jednocześnie. 4. Ładuję często 4 telefony. <clears throat> Coś do sprzątania. Tak, do lokalizowania rzeczy jak się zgubi. Kabel, powerbank i ładowarka bezprzewodowa. Więc elegancko. Super sztos.
No, ciekaw jestem drugiego prezentu, a w tym czasie, Ola, opowiedz, czy dobrze trafił Mikołaj z mikrofonem, przyda się?
Tak, bardzo dobrze. Akurat właśnie szukałam. <laughs>
Czyli będą to udane święta. Zapamiętasz je?
To oczywiście, że tak, ale jeszcze drugi prezent.
Chłopaki, jak tam u was w pudełkach, bo tak zamilkliście.
No tutaj
Coś ciekawego?
niezłe akcesoria dla sadowników akurat, czyli ładowarki MagSafe, lokalizatory, mikrolokalizatory ze wsparciem dla Apple Find My, więc mega spoko. Szybka ładowarka z wieloma portami, więc idealnie dla tych, szczególnie tak, więc
No i karta SD, super. Przyda się do kontentu.
no i podróżna ładowarka, więc
Zadowoleni, no.
aż za nie mówiłem. <laughs>
To dobrze, bardzo się cieszymy. Paweł tam grzebie, w tych papierach grzebie.
A, dobra.
Porwij je, już daj spokój.
Silverman.
Yeah!
Wow, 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 wow.
C-3PO z Legosów. Super. Mikołaj, jesteś najlepszy.
Super.
Jak coś, to my solo możemy jeszcze wymacać kilka telefonów i dostać więcej prezentów. Jak coś, to jesteśmy chętni. Jesteśmy otwarci na propozycje.
Albo poskakać, ale ty skaczesz.
Poskakać tak, poskakać też możemy, tak.
No dobra, no to może w takim razie przejdźmy do skakania. Tylko wirtualnie. Chyba wykrakała Ola to skakanie. Będziecie jeszcze dalej skakać.
Co?
Tylko na VR-ze. Co wy na to?
O,
Bez ja.
Wow!
dobra, tak będzie łatwiej.
Wow.
Może będzie łatwiej.
O kurde. <laughs> Ej, no co jest?
Musisz rękoma bardziej, w sensie do góry, do góry, w dół względem.
Jezus.
Rękami balansujesz?
Nie działa.
O, o, ładnie.
Ląduj.
Mam problem z tym unoszeniem w ogóle. Dobra. Nie, to chyba nie dla mnie jest.
Balansujesz rękoma. Nie, nie jest łatwe.
To jest odliczanie? <clears throat>
Nie, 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 nie. To jest czas jakby, który masz na odepchnięcie.
Okej, okej.
A to ja myślałam, że to...
To jest nieistotne.
Patrzcie teraz.
Leć.
Nogi rozkracz bardziej.
Musisz telemarkiem, telemarkiem. Tak. Ale muszę bardziej tak, bo na razie to tak, kurde, jakbym w Mario grał, nie?
Znowu to będzie
No o!
O!
A, zatkało kakao.
Dobra.
<laughs> Cześć. <laughs> Dzięki, dzięki.
Dziękuję Szymon za obecność, dzięki Jacek za obecność, dzięki Ola za tutaj dostarczenie nam rozrywki, dzięki Mobzzi. Nie zapominajcie o naszym trwającym konkursie na naszym kanale x-kom. Wystarczy, że pod tym filmem zostawicie komentarz odpowiadający na pytanie, jaki sprzęt technologiczny i dlaczego jest dla Was niezbędny podczas świąt. Oczywiście musi się tam znaleźć hashtag świąteczna piątka. Pierwsza gwarantowana nagroda dla jednego z Was to klawiatura oraz myszka Keychron w kolabo z Gamerem. Następne nagrody musicie odblokować sobie sami za pomocą lajków pod całą serią filmów. Pierwszy próg to 4000 lajków, jest to Nintendo Switch OLED, drugi próg 6000 lajków PlayStation 5 Pro, no i trzeci próg 8000 lajków, karta Nvidia RTX 4080 Super. Zapraszam do lajkowania. Dodatkowo marka Silver Monkey dodaje swoją nagrodę do każdej, którą dostaniecie o wartości 700 zł. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, pa pa!
Pa!